Hejka, Spiz, Spitz dwa. Zagrajmy mu właśnie angielską. Próbujmy ustawić jeża. To jest właśnie jeż. Spokojne ustawienie. Podobno kolejność posunięć ma tutaj znaczenie, ale nigdy nie pamiętam, która jest poprawna. To jeszcze mi nic chyba nie grozi. Ok, zobaczymy, jak on tu chce mnie poatakować. Stawmy wieżę na tradycyjnym polu E osiem i damę na B osiem. Zobaczmy, jak on tutaj będzie chciał rozwijać żagle. Okay. Bić, bić, bić. Okej. Wydaje się być spoko. Jak zamierzasz obronić C cztery? Nie zamierzasz. Szybka decyzja. Dobra, ten skoczek wydaje się być spoko. <clears throat> Skoczek na tej pozycji wydaje się być ok. Pole jest słabe. Przeatakujmy je mocniej. Przybrońmy skoczka. Jak tego skoczka pobronimy, to może jeszcze tutaj będziemy mogli bardziej przycisnąć. A patrzcie, jak atakuje nas, no. Się ułożył. Nie chcę oddawać końca. No ale chyba muszę. Mogłem, mogłem skoczkiem? Chyba mogłem. To by było lepsze. Ok, teraz skoczyłem pod związaniem. Mam nadzieję, że uda mi się uratować skoczka. Straszne są to powiązania. No, zobaczymy. Skoczek na C cztery, wieżę tutaj. Ale jazda. A jak go zaatakuję?
Tu jest słabość. Ale ja i tak go zaatakuję. I jeszcze raz. Zobaczymy. O, wyszedłem ze związania. Tak przypadkowo wyszło, no. <clears throat> Ale trzeba pobronić tego skoczka. Pole E sześć też nie jest jakoś fantastycznie trzymane przeze mnie. Co mogę zrobić? Gdzie mogę położyć moje figurki? Zaatakujmy hetmana. Na początek. I zaatakujmy wieżę teraz. To jest goniec B siedem. I zaatakujmy hetmana i wieżę teraz. Wydaje się być spoko. Ciap. A, nie mogę tu zagrać. Całe białe pola pójdą. A może mogę? Czy nie mogę? Może mogę. Nie mogę. Nie mogę, bo koń B siedem, a po biciu tu wcale nie jest przyjemnie. Wcale nie ma mata. A, myśl, a może jest? Tu. Bicie. Szach. Bicie. Sz, bez szacha. A co tam? Sprawdźmy. Hetman jest daleko, możemy sprawdzić. Tu już chyba nie powinienem sprawdzać, bo to wcale nie wygląda ładnie. Szach. Szach. I gońce wyprowadzimy. Czy tu wyprowadzimy? Gdzie? Tu wyprowadzimy gońca, bo tam nie mogę wyprowadzić gońca. Szach. Chyba się pospieszyłem za bardzo. Teraz to będzie nieprzyjemna pozycja. A wydawało mi się, że tak ładnie może być. Tutaj zaryzykuję, będzie super, tralala, a nagle bum. I wcale nie jest ok. A tu I tu. I tu. I tu. I tu. No chyba remis. Chyba remis. Czym ja grożę? Ja grożę skoczkowi. Ja grożę polu A jeden z matem. To się zgodził na remis. Dzięki.